Dzień dobry kochani, chciałam Wam przypomnieć o promocji, która jest na stronie z moimi perfumami. Nowy zapach, Ja Autentyczna, w takim pięknym opakowaniu, które to opakowanie ma wymienny wkład, więc możecie z niego wielokrotnie korzystać. Możecie też uzupełnić to opakowanie swoim ulubionym zapachem, nie musi to być ten zapach. Ale ja szczególnie Wam polecam Ja Autentyczną, bo jest naprawdę piękny, trwały, oryginalny, orientalny i teraz w specjalnej promocyjnej cenie siedemdziesiąt dziewięć złotych. Zapraszam, żebyście skorzystali, bo ta promocja trwa tylko do dziewiętnastego października, jak również cała ta kolekcja Ja Autentyczna jest limitowana. Jeśli natomiast chcielibyście kupić samo opakowanie, to również możecie to zrobić. Kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i jest dostępne na stronie. Zapraszam, żebyście skorzystali. Jeśli chodzi o nuty zapachowe, to nuta głowy to cytryna, kawa, migdał i bergamotka. Nuty serca: jaśmin wielkolistny, kwiat pomarańczy, róża bułgarska, tuberoza, irys. Natomiast nuty bazy to cynamon, cedr, drewno kaszmirowe, drzewo sandałowe, paczula, kakao, fasola tonka, piżmo, pralina, bursztyn i wanilia. Ja Autentyczna, kochani, to harmonia kontrastów, poranna świeżość cytrusów, kwiatowe serce pełne jaśminu i róż oraz ciepłe, zmysłowe nuty wieczoru, tak jak drewno i przyprawy, jak chociażby wanilia. Jest to elegancja, która spotyka orientalną głębię w jednym zapachu. Pamiętajcie, jest to limitowana edycja, liczba sztuk jest ograniczona i już z tego miejsca serdecznie Wam dziękuję za Wasze zamówienia, za Wasze zaufanie, za wszystkie wiadomości. To dla mnie ogromna, ogromna radość.
Butelka jest piękna, elegancka, kompaktowa, możecie ją ze sobą wszędzie mieć, czy to w torebce, samochodzie, czy w podróży. Odkręcając dno, wyjmiecie wkład, możecie go napełnić swoim ulubionym zapachem i mieć ten ulubiony zapach zawsze blisko siebie i czuć się pewnie zawsze i o każdej porze.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.